Cześć, z tej strony Kasia z portalkucharski.pl. Dzisiaj będziemy gotować pyszną zupę rybną na wywarze z leszcza, na wywarze z karpia. Tutaj zobaczcie, mamy karpia, mamy pięknego leszcza, zaraz będziemy go filetować. Zrobimy wywar i następnie podsmażymy na maśle klarowanym paprykę, marchewkę, dodamy ziemniaczki, będzie cebulka, czosnek, dużo pietruszki, troszkę pomidorów i przyprawy. Bardzo ważne są przyprawy, słodka papryka i czosnek granulowany, do tego sól, pieprz. Często taką zupę robi się na Węgrzech, taką lub inne jej wersje. Natomiast my zrobimy taką naszą, po swojemu, na łonie natury, także zostańcie z nami i czekajcie na wyniki. Do wywaru potrzebujemy rybę słodkowodną. Tutaj mamy pięknego leszcza, będziemy go teraz starali się wyfiletować i takie rzeczy jak kręgosłup i takie resztki tej ryby wrzucimy do wywaru i nagotujemy z tego bulion. Węgierską wersją tej zupy jest paprika fish. Często możecie tą zupę spotkać w restauracjach i na agroturystyce na Węgrzech. Przede wszystkim dlatego, że jest tu papryka, tak? Węgry słyną z papryki, Węgry słyną z potraw z ryb. Także próbujmy różnych smaków, nie bójmy się tego, nie musi być tylko bulion na zasadzie rosołu. Możemy robić buliony z wołowiny, możemy robić buliony właśnie z ryb. To jest bardzo zdrowa wersja, no i urozmaicenie. Kiedy wykroiliśmy już filety z naszej ryby, to co nam zostało, wrzucamy do wody i gotujemy z tego bulion. Wrzucamy ziele angielskie, marchewkę, pietruszkę, seler naciowy, zielone części pora i cebulę.
Bulion gotujemy około godziny, tak żeby ten wywar był esencjonalny, no i smaczny. On będzie podstawą naszej dzisiejszej zupy. Nasz wywar się już ugotował, teraz go przecedzimy i będziemy gotować dalej. Tym razem będziemy podsmażać cebulkę, paprykę, słodką, ostrą marchewkę, troszkę pomidorków, czosnek i wszystko to razem wymieszamy. Będzie pysznie. W pierwszej kolejności podsmażamy cebulkę i czosnek. Następnie dorzucimy do tego paprykę słodką pokrojoną w kostkę. Jeśli chcemy mieć jeszcze lepszy efekt, możemy wcześniej upiec naszą paprykę w piekarniku i taką podpieczoną dodać do naszej zupy. Kładziemy nasz garnek, dodajemy masło klarowane i kiedy masło się rozpuści, smażymy naszą cebulę i czosnek. Cebula z czosnkiem nam się dusi, zmniejszamy nieco ogień. Teraz pokroimy marchewkę. Marchewkę dorzucamy do naszej cebulki i kroimy naszą paprykę. Mamy paprykę czerwoną, żółtą i ostrą. Ostrą papryczkę chili, to wszystko wkroimy i damy do naszej marchewki i cebuli. Wszystko kroimy w podobną kostkę, żeby nam się równomiernie ugotowało i żeby wszystkie warzywa były miękkie w tym samym czasie. Dorzucamy paprykę do naszej cebuli i marchewki. Chwilę dusimy.
Wrzuciliśmy całą paprykę. Za chwilę dodamy jeszcze chili. Popatrzcie, jakie piękne kolory. Na koniec dodajemy nasze chili. Jeśli chcemy, żeby było bardziej ostre, oczywiście zostawiamy nasionka. My się pozbędziemy i damy tylko papryczkę. Dorzucamy papryczkę chili. Kiedy papryka nam nieco zmięknie, dodajemy pomidory. Pamiętajcie, żeby dorzucać je na samym końcu, ponieważ pomidory mają kwas, więc zatrzymają nam po części proces gotowania. Jeżeli komuś przeszkadza, pomidory można obrać ze skóry. Nacinamy na krzyż, zalewamy wrzątkiem, zostawiamy w tym wrzątku na kilka minut i skórka ładnie wtedy z pomidorów odejdzie. My nie będziemy obierać ze skórki, zrobimy pomidory w całości, ponieważ jesteśmy na łonie natury, gotujemy na zewnątrz, także nie będziemy się bawić w obieranie pomidorków. Zanim dodamy pomidory, wrzucamy nasze przyprawy, czyli paprykę i czosnek sproszkowany. I dodajemy pomidory. Dusimy wszystko jeszcze kilka minut. Teraz do naszej papryki i pomidorów dolewamy bulion. Za chwilę wkroimy ziemniaki i gotujemy około pół godziny. Do naszej zupy dorzucamy ziemniaki. Gotujemy około 20-30 minut, natomiast 10 minut przed ugotowaniem ziemniaków dorzucimy naszego leszcza pokrojonego w drobniejsze kawałki. Słuchajcie, nasza zupa się już ugotowała. Teraz czas dorzucić do niej rybę i pogotować jeszcze 10-15 minut. Także kroimy naszego leszcza w drobniejsze części.
Musicie mieć do tego dobry nóż. Ryba może być ze skórą, to nie ma znaczenia, także wrzucajcie jak macie ochotę, większe lub mniejsze kawałki, wszystko jedno. Wrzucamy naszą rybę do zupy i gotujemy jeszcze około 10 do 15 minut. Witam z powrotem. Nasza zupa gotowa. Na koniec dodajemy do niej natkę pietruszki. I pyszna paprykowa zupa rybna gotowa. Gęsta, nafaszerowana warzywami, lekko pikantna, pyszna zupa. Koniecznie zróbcie taką w domu. Smacznego.